Patent na biznes, a dokładnie patent na to, jak zarobić na piłce. 40-letni Staszek wszystko w tym zakresie dokładnie obmyślił.
Daj zmianę! Zamień się któryś.
Kiedyś sam aspirował, żeby zostać słynnym piłkarzem i strzelać hat-triki. Dziś strzela hat-tricka w postaci 3 stówek, który jest w stanie zarobić na stadionie, ale nie jako piłkarz, tylko sprzedawca. Co zrobić? Ale na czym konkretnie polega patent Staszka? Otóż Staszek robi gadżety dla kibiców homemade. Podstawą są półprodukty w postaci butelek PET. Najlepsze są 5-litrowe, bo z nich można wyciąć najwięcej daszków. Butelki zbiera po śmietnikach, tak po prostu. Dostarczają też ich Staszkowi znajomi, którzy nie kibicują żadnej z drużyn, tylko jego przedsiębiorczości. Gumki do tych wynalazków dostaje w zaprzyjaźnionej drogerii. Tam jest ich pod dostatkiem po każdej dostawie towaru, bo recepturkami pospinany jest towar w hurtowych ilościach. Z kolei czapeczki Staszek robi z najzwyczajniejszej w świecie tektury, którą również ma z odzysku. Tak wycięte i złożone czapki dekoruje w zależności od rozgrywek.
Daszki na rozgrzane czaszki.
Z tak przygotowanymi gadżetami Staszek jeździ po stadionach w całej Polsce. Na godzinę przed meczem ustawia się w najbardziej targetowej miejscówce pod stadionem i wesoły, intratny kramik rusza.
Wybierasz sobie daszek. Daszek, jaki pan sobie życzy?
Daszki i czapki idą jak woda i w ten sposób zarabia na kolejną wyprawę i na kolejny mecz.
Iskrę, tak? 20 zł.
Przy okazji z każdego miejsca, które odwiedza, przywozi magnes na lodówkę dla ukochanej. Piątka dla Staszka za jego opłacalny i sprytny patent.
Tak, dziękuję bardzo i zapraszam ponownie. Dziękuję. Dziękuję.